Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Saloon News, czyli nasza cowtorkowa seria, która pojawia się w środę, dlatego że wczoraj był inny materiał, ważniejszy moim zdaniem, bo te nowości, które są w tym tygodniu, nie są aż takie fajne, chociaż w sumie są fajne zniżki. Dobra, więc oglądajcie w sumie do końca, łapka w górę mile widziana, bo ostatnio nie zostawiacie łapek w górę. A to bardzo jest zła sprawa, bo jest mało kanałów Red Deadowych, trudno się przebić, yy, nikt w Red Deada nie gra, no to trzeba dotrzeć do tych pięciu osób, nie? Więc łapka w górę pomaga. Dobra, więc yy, lecimy. Zaczniemy sobie oczywiście od tego, że jest nowy legendarny zwierzak, nowa misja na legendarnego zwierzaka, więc sobie możemy ją odpalić u Harriet, oczywiście.
Their voices echo everywhere.
Więc zobaczcie misję i jest misja na, proszę państwa, jeleń cienisty.
Word is there's something back out there. I could use some fresh dirt.
Super. E, tą misję zrobimy sobie za dwa dni na kanale. Jak ktoś nie ma przyrodnika, to sobie zobaczę, jak to wygląda. Więc za dwa dni film będzie, ponieważ e, ogarnąłem w końcu, jak dobrze nagrywać bez e, laga na właśnie PlayStation. Więc mogę sobie spokojnie grać, nie będę musiał zwalać winy na to, że mam opóźnienia na podglądzie. E, dobra, więc misja fajna, spoko, zaraz sobie w sumie ją zobaczę, a wy ją zobaczycie za dwa dni. Ale ważniejsze jest to, że są nagrody. Jeżeli w tym tygodniu tą misję zrobicie, to macie, proszę państwa, nagrodę za uśpienie. Jeżeli uśpicie go, to macie darmową kamizelkę i sto sztuk amunicji usypiającej. To jest właśnie nagroda za tą misję, nie? Ale jeżeli zabijecie go podczas tej misji, to otrzymacie oczywiście skórę, spoko, i sztuk amunicji, sto sztuk amunicji, jak mówiłem, ekspres do karabinu powtarzalnego, więc no, Rockstar się nie postarał yy, zbytnio z tymi nagrodami, no ale spoko, że cokolwiek jest, prawda?
Just watch the roll on by.
Kolejna nowość, tym razem po raz kolejny u Harriet i jest to Witalizm, dostępny od piątego levela yy, przyrodnika. Macie tutaj nową taką, powiedzmy, mini misję, yy, cutscenkę specjalną, która wam mówi, że możecie przemienić się w zwierzaka. I wczoraj był ten materiał, link macie w karcie, nie będę się dwa razy yy, powtarzał. Tam wyjaśniłem, o co z tym chodzi. Takie małe śledztwo zrobiłem, bo gra za bardzo nie tłumaczy, o co chodzi, więc polecam sobie spojrzeć w kartę. Dodatkowo, jeżeli w tym tygodniu zrobicie swoją pierwszą przemianę, to dostaniecie w nagrodę mapę skarbów. No, więc tyle. Czas na inne nagrody, bo premii nie ma. Pewnie doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że jest coś takiego jak seria ekstremalna. Została ona wprowadzona jakiś czas temu właśnie do Red Dead Online. I Rockstar w tym tygodniu ma dla was specjalne nagrody za wygranie w tym trybie. Ekstremalna seria przejęć. Więc odpalacie sobie tutaj coś takiego jak szybkie dołączanie i bierzecie seria wyróżniona, wrzuci was właśnie w ten tryb. Jeżeli wygracie, to macie darmowy kapelusz. No, tyle. Jeżeli chodzi o e, nagrody za to, podwójnej premii niestety nie ma. Tylko i wyłącznie ten kapelusz. No cóż.
Czas na zniżki. Zaczniemy sobie od rusznikarza. I tutaj, proszę Państwa, w katalogu mamy coś takiego jak na przykład karabiny powtarzalne. I wszystkie karabiny powtarzalne aktualnie są przecenione, więc ja Wam polecam oczywiście podstawowy po... pojazd, chciałem powiedzieć, sorry. Podstawowa broń, czyli karabin Lancaster i Evans też jest spoko. Reszta już mniej, ale niektórzy lubią ten na przykład yy, właśnie karabin, ja nie bardzo. No ale cóż, ja wam polecam oczywiście Lancastera, to jest taka podstawa moim zdaniem. E, dalej możemy sobie przejść aż do, proszę Państwa, pasów na broń.
Listen to the folk around here, I do not will.
Więc wszystkie są przecenione, to samo jeżeli chodzi o kabury. I wam kaburę oczywiście polecam, no bo come on, jak tu bez kabury latać, skoro kabura daje wam właśnie dostęp do drugiej broni. Chodzi oczywiście o broń e, tą e, krótką, czyli rewolwer albo pistolet, więc polecam jak najbardziej sobie kupić.
More you go up, the more people flock to my shop. Sure that from time to time.
Możemy sobie teraz stąd wyjść, ponieważ e, kolejne zniżki już są w innym sklepie, a dokładniej chodzi mi o sklep z ubraniami. I to jest moim zdaniem bardzo fajna sprawa, bo mamy zniżkę czterdzieści procent aż na bardzo fajną rzecz.
Since you came through town, eh? Have a look around.
I są to, proszę Państwa, ubrania, wiadomo, ale dokładnie wszystkie stroje. Mówiąc wszystkie, mam myśl, myśl, Mówiąc wszystkie, mam na myśli wszystkie.
That.
Proszę Państwa, obejrzyj i zobaczcie. Jest zniżka na kurde wszystko. Proszę bardzo. Nawet te od roli.
Popular these days.
Super sprawa. Ja nie mam ich pokupowanych, ale teraz, kurde, chyba trzeba, nie? Spoko. W sumie ten strój jest spoko, nie?
Feller was telling me the doctor in that old ranch don't leave the house no more.
Taki bimbrownik.
Been locked out of there for a couple of years now.
Spoko, biorę. Więc yy, wybierz. Jeszcze mogę tutaj sobie jakiś wybrać specjalny wariant, spoko. Więc yy, to jest moim zdaniem najlepsze, więc kupuję.
That's a fine item right there.
Gitara. Widzę, że reszta też muszę, kurde, sobie zakupić. I może to zrobię. Czemu by nie, ale teraz sobie w tym pobiegam. Narzekacie, że ten sam strój cały czas, no to macie, teraz w takim będę biegał. Bo jest te kurde bimbrownikę. Siemanko, co tam? E, I tyle w sumie, więc łapka w górę, jak mówiłem, mile widziana, a ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Ej, w sumie, wait, spotkałem gracza w Red Dead Online, co jest? To jest dziwne, bo to jest e, jedna z ilu osób na sesji? Jedna z pięciu. Wow. Siemanko, witam. Możemy dać mu machańsko. Siemanko. E, I ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Elo!